KrólAlbanii się kłania nisko, w, z, prosto z Różalowa trenujemy sobie tutaj u pana Różalskiego i chciałem podziękować chłopakom. Otóż z tej firmy w piękne kwiaty. Mam tu dwa ściuchy. Będę wpierdalał i ładnie wyglądał. <laughs> I tak będę dostawałem wpierdol od Różala, będę chociaż ładnie wyglądał. Pozdrawiam panów. Czekaj, założę sobie ją. Extreme Hobby, tak? Pysz, pysz to my.
Extreme Hobby. Extreme Hobby i żelazny koń.
Przecież to my.
Zobacz, jak ładnie.
Ale kurde z berła?
O! <laughs>
Proszę bardzo.
Nie ma niczego.
Skurwa, pozabijam. <laughs> Pozdrawiam panów.